Twoje włosy wiatr mi rozwiał przed oczami. Twoje oczy nie chcą spojrzeć w moją twarz. Zagubiona w myślach błądzisz gdzieś w oddali. Chciałbym móc odwrócić wszystko, cofnąć czas. Ach, spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja pragnę cię. Ach, spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja kocham cię. Twe spojrzenie bardziej sztuczne niż prawdziwe. Smutny uśmiech, krople łez, zmieszana twarz. Jeszcze wczoraj moje serce było twoje. Życie trudne jest, lecz trzeba dalej trwać. Więc spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja pragnę cię. Więc spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja kocham cię.
Więc spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja pragnę cię. Więc spójrz choć raz, choć raz w oczy me i zrozum, jak ja kocham cię.
Cześć. Oto kolejne wydanie waszego ulubionego programu Boom Hit Music w telewizji ITVC. Program telewizji ITVC jest to program międzynarodowy, wobec czego naszymi gośćmi są również ludzie międzynarodowego kalibru. Dzisiaj naszym gościem jest Mariusz Anikiej, lider i zarazem wokalista zespołu Versus. Moi drodzy, Mariusz Anikiej jest eks-członkiem kultowej już niemalże formacji Akcent. Wspólnie z Zenonem Martyniukiem tworzyli przez wiele lat zespół Akcent. Czy od tego zaczęła się twoja droga muzyczna, Mariuszu?
Z Zenkiem zaczęliśmy naszą wspólną drogę muzyczną, to znaczy nie, może inaczej. Wcześniej graliśmy tak samo ja, jak i Zenek. Zenek trochę pobrząkiwał na gitarze, ja na organach, ale jakoś nasze drogi się później zeszły, założyliśmy zespół i jakoś tak fajnie później szło.
Wiatr samotnik, co przed siebie naprzód ciągle gna. Dość już ma samotnych nocy, smutek dobrze zna. Chce odnaleźć swoją miłość nasz samotny wiatr. Więc pewnego dnia dziewczynie pięknej serce skradł. Aj, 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 psotny wiatr. Aj, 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 serce skradł. Aj, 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 pognał świat. Aj, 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 psotny wiatr.
Fajnie szło, fajnie było, ale się skończyło. Dlaczego to się wszystko skończyło? Dlaczego nie ma już zespołu Akcent, Mariusz Anikiej, Zenon Martyniuk?
Nie chciałbym na ten temat polemizować, ale myślę, że jakoś nasze wizje, tak mogę tak powiedzieć, nasze wizje jakoś trochę się rozeszły. Ja miałem troszeczkę inne style w głowie, Zenek miał inne style w głowie muzyczne i no tak się złożyło.
Czy nie uważasz, że gdybyś był dalej członkiem zespołu Akcent, gdybyście razem współtworzyli Akcent, byłbyś teraz bardzo, bardzo, bardzo sławną, popularną osobą w Polsce?
Ja nadal kocham zespół Akcent, po prostu zespół Akcent jest głęboko w moim sercu, zespół Akcent zawsze był na pierwszym miejscu wcześniej. No teraz niestety mam swój zespół, muszę jakoś dbać o swój wizerunek, ale cały czas pamiętam o Zenku.
Na pewno nikt mi nie uwierzy, że miałem 18 lat, że śniły mi się góry złota. Dziewczyna ukochana ma, że śniły mi się góry złota. Dziewczyna ukochana ma.
Dlaczego wyjechałeś za granicę? Dlaczego opuściłeś Polskę? Dlaczego akurat Belgia? Coś może na ten temat powiedz naszym widzom.
Może także perspektywy finansowe, prawda? No w Polsce niestety jakoś się zarabiało. Nie powiem, że my zarabialiśmy źle, prawda? Bo to <laughs> jest inna sprawa, ale skusiły mnie pieniądze, prawda? Duże pieniądze, większe, można tak powiedzieć. Większe pieniądze mnie skusiły. No pojechałem, zobaczyłem, spróbowałem. No i teraz mam opinię na temat, jak jest w Polsce, jak jest na Zachodzie.
No właśnie i generalnie gdzie jest lepiej? Czy w Polsce, czy na Zachodzie? Gdzie uważasz, że łatwiej można zrobić karierę, czegoś się dorobić, czy wygodniej żyć?
Tak szczerze, to można wszędzie zrobić karierę, tylko po prostu trzeba mieć dobrą reklamę, dobrego promotora.
A czemu akurat Versus? Czemu akurat zespół? Czemu taka nazwa Versus? Czemu akurat po tak długim czasie dopiero?
Długi czas pracowałem na Zachodzie, znaczy grałem również oczywiście, grałem na dyskotekach, ale tak pomyślałem sobie, że może wrócić do <clears throat> tworzenia muzyki disco polo, dance, prawda? Zrobiłem płytkę taką, jak to powiedzieć, tester taki, prawda? Taki tester rynku, nagrałem kilka różnych Kilka różnych stylów na płycie. Lekki rock, ballady, dance dla młodzieży. Oczywiście nie tylko dla młodzieży, dla tych, którzy lubią dance. Disco polo również. Nagrałem pop. A nazwa Versus to taka...
Taki traktor.
<laughs> Taki traktor, tak.
Ursus, a nie
Tak, ale właśnie tam, gdzie przebywam w tej chwili w Belgii, jest taka dyskoteka Versus, tylko że przez Z na końcu. I to mi się bardzo spodobało i po prostu zmieniłem jedną literkę.
literkę. Czyli to znaczy, że zespół Versus w dyskotece Versus gra często.
Miałem propozycję, żebym nagrał bardzo fajną piosenkę, taką dyskotekową, bo to jest dyskoteka z prawdziwego zdarzenia. Bez żadnego problemu oni by chcieli, żebym nagrał tam teledysk.
Nowa era, Jumper, teraz nasza mowa, proste słowa do was.
Impreza, Jumper beat nadaje impreza. Impreza, z tyłu nie zostaje impreza. Impreza, Jumper beat nadaje impreza. Impreza, z tyłu nie zostaje impreza.
No właśnie, widzowie mieli okazję oglądać w ostatnim programie twój nowy teledysk. Był to teledysk do piosenki pod tytułem
Ach, spójrz.
Ach, spójrz, tak, teledysk, w którym grasz na fortepianie, jest ładna dziewczyna, jest romantycznie, jest to klimat balladowy. Osobiście mi ten teledysk bardzo przypadł do gustu. Czy cała płyta jest utrzymana w takim balladowym klimacie?
Nie, no tak jak wcześniej wspomniałem, nagrałem w kilku klimatach. Klimat dance'owy, klimat disco-polowy, klimat popowy. Lekki rock, właśnie Ach spójrz, to jest taka balladka rockowa. No dla mnie się bardzo podoba, no zobaczymy, <laughs> jak ocenią to słuchacze.
No właśnie, tutaj widzę sporo tytułów. Hey USA, czy to jest związane z tym, że często bywasz w USA?
Może nie często, ale ostatnio byłem w Chicago 3 tygodnie. Bardzo mi się tam podobało, byłem bardzo, bardzo fajnie przyjęty. Mogę również powiedzieć, że już niedługo znowu tam lecę. Mam kilka nagranych już imprez, kilka koncertów. Bardzo się z tego powodu cieszę. Hey USA to jest stara piosenka. Nawet powiem szczerze, nie wiem, czyje to jest, ale po prostu tak mi się spodobało, że troszeczkę to zmieniłem i nagrałem.
Czy to jest ta sama piosenka, którą wykonuje na przykład zespół Boys?
Nie.
Nie do wiary było wprost, ale widać chciał tak los, aby życie nie było już tylko biało-czarne. Niesądzone było mi prostą drogą przez ziemię iść. Takie życie to może być czasem nic nie warte, ale Bóg tylko jeden wie, czemu tak po świecie nosi mnie. Jedno wiem, to nie sen, to nie sen. Kto zna ten wielki kraj, na pewno zaśpiewa tak jak ja. Hej, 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 USA, Eviva Ameryka. Hej, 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 USA, Eviva Ameryka. Hej, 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 USA, Eviva Ameryka.
Hej, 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 USA, Eviva Ameryka.
A opowiedz naszym widzom o swoich sukcesach amerykańskich, bo z tego co wiem, to słychać ciebie w radiu, w Stanach Zjednoczonych również od czasu do czasu i twoja piosenka spodobała się słuchaczom w Stanach.
Tak, mogę zdradzić, że moi znajomi, moi koledzy, których w tej chwili bardzo pozdrawiam, oczywiście w Chicago, wysłali moją piosenkę jako propozycję na listę przebojów do radia eurobeat.net o godzinie 16 we wtorek i o godzinie 16 w piątek i tam właśnie jest, w tych porach jest lista przebojów. Wysłali tą moją piosenkę. Tak się złożyło, że jest już miesiąc czasu na pierwszym miejscu.
No gratulujemy w imieniu widzów ITVC tego sukcesu. Czy ty jesteś autorem wszystkich piosenek, które znajdują się na tej płycie pod tytułem Kolorowy Świat versus Kolorowy Świat?
Mogę zerknąć?
Naturalnie, no to w końcu twoja płyta.
Hey USA nie, no bo tak jak mówiłem, to jest stara piosenka.
Zapożyczona.
Oczywiście. Ach spójrz. Ach spójrz, to kiedyś nagraliśmy z Zenkiem taką podobną pioseneczkę. Ach spójrz, taki był refren. Ach spójrz, choć raz, choć raz w oczy me. To zostawiłem, z tym, że zmieniłem bardzo zwrotkę, linię melodyczną, no i tak powstała Ach spójrz.
Na horyzoncie ciągle jesteś. Czy spełnię w końcu swoje sny? Samotny chodzę gdzieś po mieście. Ty w głowie przewróciłaś mi. Nie wiem, co mam robić, by w końcu cię zdobyć. Serce szczero złote na tacy ci dam. Chodzę zakochany, od kilku lat chodzę. Wcale się nie patrzysz, nic nie znaczę. To mój świat. Chcę cię nim. To mój świat. Śmiech i łzy.
Czy w Brukseli, czy w Belgii, tam gdzie mieszkasz, słucha się disco polo?
Oczywiście. Bardzo.
Ale to się słucha tak, że każdy w zaciszu domowym kryje się z tym, czy...
Nie, to nie jest tak. Po prostu na każdej dyskotece, na każdej imprezie polskiej oczywiście, chrzciny, wesela, dyskoteka, nie wiem, dancing, wszędzie słychać disco polo. I to nie można tak powiedzieć, że się ludzie tego wstydzą. Po prostu, nie wiem, jest może taka cząstka ludzi, którzy mówią, że oni tego nie lubią, ale mimo wszystko i tak tego to słuchają albo to śpiewają. Bo jeżeli ja nie lubię na przykład disco polo, tak, ale idę na wesele, to się bawię przy muzyce disco polo. I mimo wszystko mi te piosenki do ucha i tak, i tak muszą wpaść, bo na przykład Jesteś szalona, czy tam Olala, Laura, jakieś inne piosenki. Ja to później śpiewam, bo mi się to podoba, no, ale to wiesz, to tak mówią. No.
A czy planujesz w ogóle w przyszłości wrócić kiedyś do Polski?
Zawsze chciałem być w Polsce. Niestety, no, na razie jeszcze sytuacja taka mi, nie wiem, może nie finansowa, ale już jesteśmy tyle lat z całą rodziną w Belgii, że po prostu nie chciałbym, żeby moje dzieci przerwały edukację. Są w takim stopniu zaawansowanym już języka na przykład francuskiego, że po prostu nie chciałbym dla nich tego zmarnować, prawda?
Co mi daje świat, co moje życie jest warte, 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 warte. Słońce wciąż gaśnie. Słońce wciąż gaśnie. To ja, jak wiatr od lat, czasem przyjemny, raz zimny, tak jak czas, co w nas kończy się szybko i wciąż go brak. Co mi daje świat, co moje życie jest warte już od kilku lat. Moje słońce wciąż gaśnie, co mi daje świat, co moje życie jest warte już od kilku lat. Moje słońce wciąż gaśnie.
Czy również dzisiaj, od czasu do czasu, będąc tutaj, zdarza ci się, że ktoś jednak ciebie skojarzy?
Oczywiście. <laughs> Tak, i bardzo miło mi to słyszę, że to mówisz. Jestem mile zaskoczony. No oczywiście, fajnie, fajnie. Czasami są takie sytuacje, że zachodzisz w jakieś miejsce i ktoś tam szepnie na ucho, a to ten chłopak z tego i tego zespołu. No jest to bardzo miłe.
A jakiej muzyki słuchasz prywatnie, tak w zaciszu domowym, bądź w samochodzie?
Różnej, różnej. Powiem ci szczerze, tak <laughs> ostatnio właśnie mi się spodobała ta piosenka Olala w wersji angielskiej, którą sam nagrałem. I słowa napisał do niej bardzo znany kompozytor w Belgii, Jean Jovanowski, ale jeszcze zespół Versus to jest jeden kolega.
O, proszę.
To jest Toni Pulkowski, którego teraz pozdrawiam, właśnie on teraz przebywa w Belgii. Z nim w ogóle to stworzyliśmy, ten cały projekt, z tym, że akurat Toni jest tak zapracowany, że po prostu nie udźwignął tego wszystkiego, żeby...
Rozumiem, żeby ktoś mógł jeździć sobie po świecie, ktoś inny musi na to ciężko pracować. Tak więc Toni ciężko pracuje, Mariusz jest dzisiaj gościnnie w Polsce. Czy widzowie programu Boom Hit Music zobaczą niebawem kolejny nowy teledysk zespołu Versus? Bo takie pytania mamy. Teraz mam nadzieję, że na jakiś czas zaspokoję waszą chęć obejrzenia nowego teledysku teledyskiem do piosenki Ach spójrz, ale już niebawem możesz coś obiecać?
Nie mogę obiecać, ale powiem tak. Właśnie wyjeżdżam już niedługo do Chicago, żeby nagrać teledysk.
Tak więc tym razem będzie polsko-belgijsko-amerykański teledysk. Mam nadzieję, że będą w nim jakieś ciekawe elementy ze Stanów Zjednoczonych. Może z koncertu coś, jakaś relacja?
Również, oczywiście, grałem na koncertach ostatnio, jak byłem w klubie Capitol, w Watrze. Oczywiście w tej chwili pozdrawiam bardzo gorąco i serdecznie właścicieli tych klubów, którzy po prostu przyczynili się do promocji tej płyty mojej. No i mam nadzieję, że jak tam do nich przyjadę, to również będą zainteresowani współpracą.
Jest noc, ty sam, nie wiesz gdzie iść. Twój lęk, twój strach nie dają żyć. Nie czas na łzy, ja pomogę ci. Wiem, Chodź, bo tam bit jest i czas. Ekstra jest, muza gra, niech nawika gna. Barman bar, ty i ja, z nami driny dwa. Raz, dwa, trzy i oh yeah! Bam, bambina, oh, oh.
Mariusz, widzowie zawsze pytają się o życie prywatne naszych gwiazd. Powiedz coś o swoim życiu właśnie prywatnym, domowym, o rodzinie. Czy masz dzieci, czy masz żonę, czy masz psa, rybki, komputer?
Żona, dwie córki, syn, pies. No i ja.
No tak, pięknie. Czy dzieci chodzą tam w Belgii do szkoły?
Tak, tak. Już 9 lat się uczą w szkole, właśnie tam we francuskiej szkole i nie chciałbym dla nich tego przerywać, mimo tego, że bardzo chciałbym tutaj wrócić.
Ale chciałbyś wrócić do Polski dlatego, że w Polsce jest taki boom nasilony teraz na disco polo, czy ogólnie polska ziemia, twoja ojczyzna, twój dom?
Nie, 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 to nie chodzi o boom disco polo, to chodzi w ogóle, że tutaj po prostu się wychowałem no nie wiem, to są moje strony, prawda?
Czekamy na powrót zespołu Versus, na powrót Mariusza Anikieja do naszego kraju, do Polski, gdzie będziesz mógł kontynuować swoją, no mam nadzieję, karierę zespołu Versus.
Trzymajcie kciuki.
Moi kochani, moim i waszym gościem w programie Boom Hit Music był dzisiaj Mariusz Anikiej, wprost z Brukseli i prosto daleko, daleko do USA. No, spotkaliśmy się, mieliśmy to szczęście. Mariusz, co chciałbyś powiedzieć naszym widzom?
No, serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów, serdecznie pozdrawiam ciebie, panów operatorów, no i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia na koncertach. Moi kochani, ja jeszcze do was mam jedno słóweczko, a chodzi o to, że właśnie nowa płyta zespołu Versus pod tytułem Kolorowy Świat. Tę płytę możecie kupić. Ta płyta jest już do kupienia, jest na niej 12 rytmicznych piosenek, jak dzisiaj Mariusz w programie powiedział o swojej płycie, także wszyscy uważnie mogli to zobaczyć. Kolejną nowością jest po raz kolejny przedstawiana przeze mnie płyta Disco Polo Top Hit, 7 przebojowych gwiazd Green Stara. Są tu piosenki, starsze nieco piosenki, w nowych aranżacjach. Warto kupić, warto posłuchać i warto ocenić. Moi drodzy, ja przypominam wszystkim, że możecie pisać do nas wszelkie sugestie. My rozlosujemy oczywiście jak zwykle 2-3 płyty wśród tych, którzy do nas napiszą. Piszcie do nas, skąd jesteście, gdzie nas oglądacie, czy macie jakieś uwagi do programu, kogo chcielibyście zobaczyć w następnych programach, czy w sprawie koncertów, czy w każdej innej sprawie piszcie do nas bhm@itvc.pl. Ten adres zresztą macie na dole ekranu. Ja was żegnam do kolejnego programu. Śledźcie, oglądajcie, a dowiecie się, kto będzie naszym kolejnym gościem. Dzisiaj Mariusz Anikiej, zespół Versus. Dziękuję ci, Mariuszu. Do zobaczenia podczas kolejnego wywiadu. Mam nadzieję przy promocji już kolejnej płyty, bądź też nowego teledysku. Tak więc wszystkim ostatnie słowo od Mariusza Anikieja, zespołu Versus. Ja mówię wam cześć.
Trzymajcie się.
Hej. Hej.
Deszcz głucho znikł, na szybach okien krople rozbijają się. Wiatr liście zwiał, tak jak słowa, które ty mówiłaś mi. Na zdjęciach ty sprzed paru lat znów uśmiechasz się jak kiedyś. Czy ci nie żal tych szczęśliwych dni? Mówiłaś mi, że kochać będziesz zawsze, wszędzie, w nocy, we dnie. Lecz słowa te rozwiały się jak mgła.